Witam Was, kochani, z tej strony Wróżka Basia bądź Wróżka Barbara i zapraszam zodiakalne koziorożce na rozkład kart na czerwiec 2020 rok. Przygotowałam dla Was zarówno ogólny rozkład kart, jak i grupy 1, 2 lub 3 i proszę Was, abyście intuicyjnie wybrali cyferkę. Ten rozkład przeczytam na końcu, natomiast w tej chwili zacznę czytać dla Was ogólny rozkład kart. Moi drodzy, jeśli chodzi o czerwiec, możecie gdzieś tam się stać liderami, możecie być podziwiani, jednak jest taka przestroga, żeby nie wchodzić zbytnio w narcyzm. Dla niektórych przepowiednia taka może czekać Was sława, nie wszystkich, natomiast gdzieś tam jakiś rozgłos może być. Jeśli chodzi o czerwiec, warto, abyście się uczyli. Możecie ze swojej nauki później w życiu wyciągnąć jakieś wnioski. Może Wam się w życiu później lepiej dziać, więc warto, abyście się w życiu uczyli, czytali dużo książek, bo ta wiedza rzeczywiście Wam autentycznie pomoże. Dla niektórych trochę rada taka trochę, abyście nie byli w chmurach, żebyście się tak marzcie, okej, marzenia są dobre, ale nie być po prostu w chmurkach gdzieś tam cały czas, żeby się tak, halo tu ziemia, <laughs> żeby być na tej ziemi. Kurczę, tutaj jest tak, nie zamartwiajcie się, powtarzałam już często, zamartwianie się to widzenie rzeczy w sposób martwych, więc taką energię się przyciąga. Jest to złożyczenie w tej rzeczy, gdzie się źle, gdzie się zamartwia, więc tak naprawdę dajemy wszechświatowi informację, aby tam, gdzie się zamartwiamy, po prostu, żeby się źle działo, a tego nie chcemy, więc nauka wdzięczności wskazana dla Was. I kochani, może być tak, że przez te zamartwianie odcinacie się od finansów, do których macie potencjał ogromny, jeśli chodzi o zarobek, więc zamartwianie tak naprawdę Was odcina od pieniędzy. I tak, jeśli chodzi o single, mogą spotkać swoją miłość.
I tutaj, jeśli chodzi o związki, możecie mieć, ci, którzy są w związkach, może się okazać, że są gdzieś tam inne zainteresowania, troszeczkę oddalenia, natomiast nie widzę jakichś takiego ogromnego oddalenia, po prostu o, ja mam inne priorytety, ty masz inne priorytety. Na tej zasadzie. Okej, kochani, więc o, i co jeszcze mogę dodać dla Was? <laughs> Sorry, że tak roztrzepana jestem. Przed chwilą miałam rozkład, gdzie jeszcze moja głowa jest, a powinnam się już tak odciąć. Kochani, kochane koziorożce, splot słoneczny, pracujcie nad splotem słonecznym. I w tej chwili czytam rozkład 1, 2 lub 3. Mam nadzieję, że już wybraliście. I tak, kochani, jeśli chodzi o jedynkę, wskazane, aby wejść w siebie oraz żeby skupić się też na dzieciach, poświęcić im więcej czasu, gdyż ci z Was, którzy mają dzieci, to pamiętajcie, że dzieci potrzebują Waszej uwagi, więc zwróćcie uwagę na Wasze dzieci, ci, którzy mają. Natomiast wskazane dla tych, co mają i dla tych, co nie mają, aby wejść w siebie, bardziej się słuchać siebie i pozwolić też sobie na samotność, by bardziej wsłuchać się, co mówi wasze serce, co mówią wasze emocje. Pozwolenie sobie po prostu na samotność. Dwójeczka. Dwójeczka. Jeśli chodzi o dwójkę, niewskazane jest, aby się tak słuchać innych, więc bardziej słuchajcie się siebie, bo może być tak, że ktoś Wam coś radzi i pod tym względem zrobicie coś, co będzie niekorzystne, niekoniecznie też dla Was, ale dla innych, więc gdzieś tam Wasza decyzja spowodowana tym, że posłuchaliście się kogoś, poradziliście się kogoś, może spowodować konsekwencje, które ponoszą też inne osoby.
I też prośba jest taka, żeby zwrócić uwagę na to, z kim się spotykacie, kogo się słuchacie. Warto jest też, abyście się słuchali muzyki, pozwolili sobie gdzieś tam też na sztukę, na wyrażanie siebie. I tutaj praca też nad swoją intuicją, żeby powiększyć też niektórzy, żeby odblokować swoją intuicję, bo to też powoduje, że wasza intuicja Wam nie podpowiada tak, co robić, a czego nie robić i dlatego tak gdzieś tam możecie się słuchać kogoś innego i cały czas polegać na czyimś gdzieś tam zdaniu, czyjejś opinii, czy na czyichś radach, więc tutaj taka prośba, aby popracować nad swoim trzecim okiem, nad swoją intuicją. I grupa trzecia. Grupa trzecia, tutaj widzę, że tutaj jest rozwinięta intuicja i zwracajcie uwagę na wasze sny. Tutaj leciutkie zamartwianie może się pojawić, ale tutaj nie widzę takich większych zamartwień. I jak nie będziecie się zamartwiać, to czeka Was gdzieś tam obfitość, więc niektórzy nawet tutaj z tej grupy nie będą się zamartwiać. Słuchać się gdzieś tam swojej intuicji i trzymać się dobrych osób, które są przy Was. Taka rada. A wszystko gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam będzie dobrze i zachować spokój. I moi kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że byłam pomocna i zapraszam Was na kolejne filmiki.